Witam serdecznie. Z tej strony Chimek z kanału Gazetki i Promocje. Tutaj codziennie znajdziesz najciekawsze oferty ulubionych sklepów Polaków. Zapraszam więc do zapoznania się z ofertą i liczę, że przedstawione informacje przydatne Ci będą podczas codziennych zakupów. Zapraszam więc do obejrzenia i mam nadzieję, że szybko ponownie się usłyszymy. Zachęcam do zasubskrybowania kanału i życzę udanych zakupów i niezwykle miłego dnia.
Uuu, świecą lampki w ciemną noc, w domu pachnie piernik już. Gwiazdy patrzą w okna wprost, świąteczny już zbliża się czas. Kolorowe bombki w dłoń, na choince miejsce znajdą. Niech radość zawita teraz, w ten cudowny świąteczny czas. Ozdabiamy razem drzewko, słychać wszędzie śmiech i żarty. To jest właśnie magia świąt, radość w nas przez cały rok. Skrzypi śnieg pod naszymi stopami, pod jemiołą pocałunki, kilka gałązek kujących. Ale my uśmiechnięci wciąż, już prezenty pod choinką, a my pełni jesteśmy marzeń. Mikołaj przynosi nam radość, wszystkie troski już żegnamy. Ozdabiamy razem drzewko, słychać wszędzie śmiech i żarty. To jest właśnie magia świąt, radość w nas przez cały rok. Już prezenty pod choinką, a my pełni jesteśmy marzeń. Mikołaj przynosi nam radość.